Siemano, witajcie na moim kanale, ja jestem Justek. W dzisiejszym odcinku budujemy boisko na bezludnej wyspie, gdzie później będziemy grali mecz 3 na 3. Zbudujemy też, o jest czajnik, siemano.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zbudujemy też bramki, bo nie mamy bramek, mamy tylko piłki, siatki, musimy zbudować sami bramki, musimy zrobić sami boisko. Może zrobimy je na wodzie, może zrobimy je na piasku, może zrobimy je w powietrzu. W powietrzu na bank nie, ale na bank wy musicie wpaść do czajnika na film, bo spędziliśmy na tej wyspie 50 godzin.
Szalony film, szalony film.
50 godzin.
I powiem tak, ty mówiłeś o jakimś meczu?
Meczyk.
A jak się dzielimy?
No rozlosujemy pewnie, jak na WF-ie, staniemy w szeregu, dwie drużyny będą po trzy osoby.
To dla zwycięskiej drużyny $1000.
Biorę w to. Też ja będę grał w tym odcinku, więc ja mogę zgarnąć kasę, to mi się podoba. Hojny czajnik, widzicie jak na wyspie tutaj kasę przepierdziela. A co się działo u czajnika na filmie?
No.
Ja się cieszę, bo w końcu wygram. Wy zostawcie łapkę w górę.
Skąd wiesz, że wygrasz już?
Zostawcie łapkę w górę.
I subika, jak ta czerwona koszulka musi się zrobić szara.
Dobra, trzeba zbudować boisko, chodźcie.
Najpierw bramki, stary.
Tak wygląda nasza baza, więcej sobie możecie zobaczyć na kanale u Julki, bo Julka nagrywała vloga z tego całego przedsięwzięcia. Mamy dwie takie siatki.
A jakbyśmy te bramki dali trochę tak do wody, żeby było taki, taki level hard.
Ale my zrobimy to boisko na cypelku.
Tam na tym cypelku.
Jedna strona.
O, to będzie mocne.
To będzie ten.
Rudy to jest bob budowniczy, więc ogółem musisz jakoś zainicjować tutaj, jak postawić
O.
No to słuchajcie, jesteśmy w dupie.
bramki, grać w piłkę.
Flamik nam spierdala!
Ej!
O słuchajcie.
Ej!
Kto chce być ze mną w drużynie?
Ja nie, ale potrzebuję dwa patyki.
Jula, wydaje mi się, że nikt nie chce.
I noża, i noża.
Robimy.
Ja go mogę zmniejszyć.
Cię.
Takie bramki?
No.
O, możemy w sumie.
Damy radę tak zrobić?
A takich nie było nigdy.
Było. I no, ej, Wera, dobra. I zrobimy jeszcze jeden taki z tyłu po prostu. Dobra, sznurek mamy rudy jakiś?
Nie, mamy taśmę.
To na taśmę poprosimy.
Ej, kto oglądał High School Musical, niech powie, że Justek dzisiaj wygląda jak Troy Bolton z Trójki.
Za mała.
Julka by go nie znalazła, on tak szybko spierdzielał, że ledwo go złapałem.
Nie no.
No przed rafami od razu, już sobie nogi prawie pokaleczyłem.
Dla mnie git.
Ej, uważaj.
Jeszcze pod koniec się na niego rzucałem, bo myślałem, że go nie dorwę.
Super, dziękuję, że mi go zabrałeś.
A my takie trójkątne będziemy mieli bramki?
Tak, tak.
Ostro!
Bo na odwrót spróbuj, bo jak tu jest ten,
Daj tutaj jeszcze tego.
Na odwrót, na odwrót. To do góry, to do góry, nie,
Dobra.
to do góry
Krzysiu.
Tak?
może.
No, to do góry.
I tam to rozciągniemy.
Hej ho, do pracy by się szło, hej ho.
No. No Wera, ty to zrobiłaś sama, wiesz o tym.
Nic nie jest.
No ja trzymałem po prostu nóż w tym miejscu, no to może...
Dobra, chciałeś mnie za...
Wera, XD.
Płynął raz marynarz, który na pokładzie sobie gwizdał i za karę mu wyrosła gadająca p***a. Hej ho,
Kolejkę na
Dobra, no to trzeba dobrać i tam iść tak naprawdę.
Hej ho, szli sobie w trójkę, hej ho, doszli na górkę, hej ho, zaczęli kopać, tak się zwie robota.
Że wiecie, bo tutaj będzie linia końcowa.
Ahoj! Macie taśmę?
Co?
Taśma!
A chuj ci!
Macie taśmę?
Gówno go słychać.
No, nic tak.
Tak.
Szła dzieweczka do laseczka,
Do zielonego, ho, do zielonego.
ho, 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 do zielonego, ho, ho. Dalej?
Wszystko.
Okej.
Bo w tą stronę robimy, nie?
Nie!
A jak?
Jedna tu, druga tam.
Tak daleko będziemy biegać 3 na 3, stary?
No. No.
Ale masz piłki.
Bo ja tak myślę, że chyba tu jak będziemy wkopywać, nie?
No.
I tak wiesz, jakbyśmy dali tu, jakbyś mógł ostry wodę przytrzymać, żeby mi się tu nie lała.
<laughs>
To się chyba nie uda, <laughs> widzowie.
To
To się chyba nie uda.
Ej, nie damy rady tak!
Nie?
tyle brakło! Patrz się do tyłu i wsadzaj. A tu już jest chuj wody. Teraz!
Dawaj, dawaj! <laughs> No nie trafi.
To nie w to miejsce. To jest, tu jest, tu jest, to się uda.
Wera, psi!
Poproszę tępy nóż i zapalam po patyki. Wracamy, bierzemy wszystkie rzeczy i wracamy.
Nie nagrywamy.
Przydaj się na coś, trzymaj kija.
No tak.
Tak by chciała, jeszcze tak, tędy by jeszcze chciała.
Jeszcze ani razu nie przejechałeś tędy.
O to.
Dobrze wam idzie, panowie, jest dobrze, jest świetnie. Okej, dobrze tutaj. Chcesz pomóc? Nie, dobra.
Panie kacha.
Drugą bramkę będziesz robił.
Oho.
Dobra. Stary, ale tu będzie brama, ty.
No nie no, przecież bramka musi być pusta, jakby coś zrobił.
Nie, nie, tu nie robimy.
Patyki trzy, no to przecież ten jest jeden i te dwa po bokach, tego nie rozumiem.
No to są trzy duże, dwa małe.
To jest mały.
Czego ty don't understand?
Pierdolnego w łeb.
Wiesz co Wera Ostry zrobił teraz? Wszedł nago do morza.
Ja tego nie widziałam?
Ty, no zobacz co się dzieje, chłopie. Jest idealnie.
Tego kijka musisz na pół ostro jakoś załatwić.
Nie ma problemu, dawaj no. Mam pomysł, jak to zmonetyzować, widzowie. Tą bramkę będzie można wylicytować.
Za darmo ją zostawimy po prostu tutaj.
Chłopie.
Nie mów do mnie, chłopie!
Babu.
Masz, babo?
Lepiej.
Proszę bardzo. Na pół, idealna połowa, no prawie.
Kurwa, masz!
Przepraszam.
Mogę to uciąć, dobra, tnę.
No.
Nie!
Nie, nie, zostaw, stary, już.
Zacząłem ciąć. No to trochę może skrócę, co?
Musimy tutaj wzornik, dobra.
To skrócę.
Daj noża.
To skrócę.
Nie!
Daj noża, nie skracaj, to dobrze wygląda.
Daj noża.
Co mogę skrócić jeszcze?
Daj noża, łeb se skróć.
<laughs>
Czemu tym nożem, kurwa, no on jest jedyny ostry.
Ale Wera ma
No nie, no daj mi skracać, stary.
Gościu, będziemy
kolorową to sklejcie.
To dawaj.
godzinę robić bramkę, to bierz drugi badyl.
Dole, daj mi skracać, stary. Jestem mega doświadczony w tym.
No, to ja odejdę.
Przepraszam.
Będzie kosze. O, to.
Po prostu musiałbyś sobie usztywnić to, na przykład
Okej,
Nie dygaj się.
kładąc na ziemi to, tak?
Nie, nie, nie.
I nie dasz rady.
Ale to jest jedno cięcie. Patrz.
Dwa cięcia. Trzy. Ściana się trzyma.
Uważam, że moja rola jest tutaj już zbyteczna, idę posiedzieć.
Dobra, Wera, robimy to.
Okej.
Dobra, styknie.
No to samo.
Ciekawe, gdzie jest ostry. Ja bym wziął tą bramkę i zaczepiał ludzi, żeby trafiali do bramki. Wszystkich mieszkańców, 7 osób.
Nie no, stamtąd tam nie idę, nie jestem niepoważny, że tam są rekiny, ośmiornice, stary.
Dobra, no to też idę.
Tak jest!
Zgubiliśmy krokodyla, odpłynął nam dosyć daleko.
Jestem przygotowany, mam maskę, mam płetwy. Operacja ratujemy aligatora.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek do tego dojdzie, że to my będziemy ratować aligatory.
Ej, to jest tak daleko, że boję się, że nie zdążymy. Dawaj, bo my nie zdążymy po aligatora, my go potrzebujemy.
Gdzie on jest, kurwa? A na głębokich wodach generalnie są rekiny, nie wiem czy wiecie.
Akcja chyba nieudana. Nie, totalnie nie. Jeszcze prąd nie sprzyjał w ogóle. Niestety operacja uratować aligatora zakończyła się niepowodzeniem.
Robimy test, brameczek, szybki 1 na 1 z Rudym zagram. Chłopaki właśnie popłynęli ratować naszego krokodyla tutaj z naszymi ratownikami z sąsiedniej wyspy. Ogarnęliśmy kola, płyną, żebyśmy nie stracili krokodylka. Krokodylku będzie z nami.
Dobra, ruszyliśmy widzowie, płyniemy uratować nasze skarby. Ale pamiętajcie, nie zaśmiecamy tu nic, nie zaśmiecamy wyspy, nie zaśmiecamy oceanu. Niestety tutaj turyści jak przyjeżdżają i nawet tubylcy nie dbają za bardzo o te wyspy.
Nasze materace są gdzieś tam. Nie wiem, czemu płyniemy tam.
To nie o to chodzi.
Tak jest! Wygrałem, to mamy to, tak! Jest! Nie! Tak! Nie!
Słuchajcie, Rudy wygrywa meczu pokazowym. Ja nie wiem, jak ja będę miał siłę tam grać, ty.
Bez bagażu to jesteśmy jacyś lekcy i szybcy strasznie. Stary, gdzie są te materace po drugiej stronie wyspy? I my chcieliśmy je wpław, o kurna, widzę zielonego!
Tak daleko? O kurwa! Patrzcie, wyspa jest tam, a my jesteśmy tak daleko. Jak on jest daleko, stary?
Aj! Yeah! Great, we have this one. I don't know where's the other one. Yeah, only one. Yeah, I can see that. This is there. Yeah.
Ale mamy krokodylka.
Stary, ty! My chcieliśmy to do... Ja pierdolę! Gdzie ten rekin jest, chłopie? Ten rekin autentycznie dopłynął prawie do drugiej wyspy.
Jak to jest możliwe, że one dopłyną? Przecież to jest kilometr stąd.
No i to albo więcej nawet.
No.
Patrzcie, tam jest wyspa i to nawet jej prawie nie widać. Jest taka malutka. A tu ma yeah, great one!
Yeah, good job!
Szczerze to nie dziwię się, że ludzie potrafią na oceanie jakby gdzieś oddryfować totalnie nie wiedząc gdzie, nie?
No.
Na materacach, bo to...
No to minęło ile? 5-10 minut i ich nie ma... Nie, to nawet więcej niż kilometr tu.
Ale my jesteśmy głupi, że chcieliśmy to wpław złapać.
No, a my normalnie, płetwy do nurkowania i go!
Słuchajcie, tak się prezentuje nasze aktualne boisko. Mamy już rozmieszczone bramki, mamy zrobione linie.
Nie wiem, taką murawkę fajną.
Taką murawkę.
Tak jest.
Już nie wiem, czy nasi chce stary to robić. Chłopaki tutaj zrobili specjalną fosę, która będzie chroniła nasze linie i końcówkę boiska. Ej, serio, kurde, to jest grube.
Czeko, budowało się tamy za dzieciaka, nie?
Zaraz tu zobaczycie, jaki zamek stanie z basenem normalnie.
Zajebiście, kurwa, dzięki, no!
Trochę mi ta linia nie wyszła, zobacz. Kurde, to mi się popsuła ta wajcha, ty.
Wajcha.
Ja pierdzielę, my chyba zagramy w tym meczu w drugim odcinku.
O stary, ale teraz to jakby profesjonalista.
Teraz to się orze zboże.
Jak tam, Krzysiu?
Chłopie, boisko prawie gotowe i za chwilę będziemy zaczynali, ale to już zobaczycie w drugim filmie już jutro. Zostawiajcie łapeczki w górę, możecie już się zapisywać na premierę, bo mecz będzie o 1000 dolców dla drużyny wygranej.
Ta!
No tak.
Mocno!
Mocno.
Klikajcie koniecznie, zapisujcie się na premierę tutaj.
Czyli można powiedzieć, że mecz o prawie 5 koła na nasze polskie złote i pewnie tak będzie w tytule.
Ja pierdolę, sponsor, czajnik, dobrze, czajnik.
Czajnik dał. Czajnik, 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 czajnik. Zrób mi huragan, zrób mi huragan.
Zrób mi huragan, pogo, pogo.
Zabij się na premierę, zabij się na premierę, zabij się na premierę.